Witaj. Dziś pokażę Ci, jak wdrożyć darmowy system Szybkie Zwroty od Furgonetki, aby umożliwić Twoim klientom zwrot zakupów. Po zalogowaniu przejdź do opcji Ustawienia, którą znajdziesz w menu po kliknięciu w swoje dane w prawym górnym rogu ekranu. W menu po lewej stronie wybierz opcję Integracje. Na ekranie pojawią się wszystkie Twoje sklepy zintegrowane z serwisem Furgonetka. Wybierz sklep, dla którego chcesz włączyć system Szybkie Zwroty, klikając opcję Edytuj. Kliknij w link Skonfiguruj teraz lub wybierz opcję Zwroty zakupów z menu po lewej stronie. Tutaj skonfigurujesz zasady, według których Twoi klienci będą mogli realizować zwroty. Wskaż adres do zwrotu. Ustaw czas na odstąpienie od umowy oraz czas na zwrot pieniędzy. Możesz również wgrać własną politykę zwrotów lub wygenerować gotową politykę od Furgonetki na podstawie wprowadzonych ustawień. W sekcji Ustawienia dodatkowe masz możliwość dostosowania kilku ważnych elementów, które wpłyną na wygląd i funkcjonowanie strony zwrotów oraz komunikację z Twoimi klientami. Możesz dodać logo swojego sklepu w opcji Wizerunek, a my zadbamy o to, by pojawiało się ono w kluczowych momentach komunikacji z Twoimi klientami. Logo będzie widoczne na formularzu zwrotu oraz w e-mailach dotyczących statusu zwrotu. To świetny sposób na zachowanie spójnej identyfikacji wizualnej i wzmocnienie rozpoznawalności marki. Kolejną opcją jest uzupełnienie formularza z komunikatem o zasadach zwracania produktów. Możesz dodać ważne informacje dla klientów, takie jak instrukcje dotyczące darmowych zwrotów, polityka opłat za zwroty lub inne istotne uwagi. To pomoże klientom lepiej zrozumieć procedurę zwrotu i uniknąć nieporozumień. Za Twoją zgodą, w ramach integracji z furgonetką możemy utworzyć link w domenie Twojego sklepu, który będzie kierował bezpośrednio do strony zwrotów. To wygodne rozwiązanie, które ułatwia klientom dostęp do strony zwrotów. Jeśli zdecydujesz się na tę opcję, link do strony zwrotów będzie automatycznie dodany do Twojej domeny. Możesz umieścić go w widocznych miejscach na stronie, takich jak stopka czy menu, aby klienci mogli łatwo znaleźć informacje o zwrotach. Dla integracji z PrestaShop i WooCommerce w sekcji Ustawienia dodatkowe możesz konfigurować produkty bezzwrotne. Ta opcja pozwala na wskazanie produktów w Twoim sklepie, które nie będą podlegały zwrotowi. Jest to przydatne, jeśli oferujesz na przykład produkty spersonalizowane, które nie mogą być zwracane. Aby skonfigurować produkty bezzwrotne, wybierz odpowiednie produkty z listy i kliknij Zatwierdź. Dzięki temu klienci będą informowani, że te produkty nie mogą być zwrócone, co pomoże uniknąć nieporozumień. W sekcji Udostępnianie klientom bezpłatnych zwrotów możesz skonfigurować, które formy nadania chcesz opłacać za swoich klientów. Dzięki temu możesz zaoferować im darmowe zwroty, co znacząco poprawi ich doświadczenia zakupowe. Na początek w widocznej tabeli zaznacz maksymalnie trzy oferty firm kurierskich, które będą dostępne dla Twoich klientów jako opcję darmowego zwrotu. Możesz wybrać te firmy, które oferują najlepsze warunki lub te, z którymi masz zawarte umowy. Pozostałe oferty będą dostępne za opłatą.
Po dokonaniu wyboru klienci w formularzu zwrotu dla tego przewoźnika i sposobu nadania będą widzieli informację, że zwrot jest darmowy. Pamiętaj, że aby oferować darmowe zwroty, kiedy nie masz umów z przewoźnikiem, twoje bieżące saldo w serwisie Furgonetka musi wynosić minimum pięćdziesiąt złotych. W przeciwnym razie nie będziesz mógł korzystać z tej funkcji. Jeśli nie zdecydujesz się na oferowanie darmowych zwrotów, twoi klienci będą musieli sami pokrywać koszty przesyłek zwrotnych. W takim przypadku w formularzu zwrotu będą musieli zaznaczyć, że zgadzają się na pokrycie kosztów. Po skonfigurowaniu opcji darmowych zwrotów upewnij się, że wszystko jest zapisane poprawnie. Kliknij przycisk Zapisz ustawienia na dole strony, aby zatwierdzić wszystkie wprowadzone zmiany. Po zapisaniu system automatycznie stanie się aktywny. Dzięki prawidłowej konfiguracji darmowych zwrotów, Twoi klienci będą cieszyć się szybkimi i bezproblemowymi zwrotami, co pozytywnie wpłynie na ich satysfakcję i lojalność. Po zapisaniu ustawień skopiuj link do strony zwrotów i umieść go w wybranym miejscu, na przykład w stopce strony sklepu, jako baner na górze strony głównej lub w mailu z potwierdzeniem zamówienia. Po uruchomieniu systemu Szybkie Zwroty, wszystkie zgłoszone zwroty będą dostępne w zakładce Zwroty. Jest to miejsce, gdzie możesz monitorować i zarządzać zwrotami od swoich klientów. Lista zwrotów zawiera szczegółowe informacje, takie jak data zgłoszenia zwrotu, informacje o sklepie, numer zamówienia oraz zwracane produkty, kwota do zwrotu oraz dane adresowe kupującego. Każdy zwrot przechodzi przez kilka statusów, które pomagają śledzić postęp jego realizacji. Pierwszym statusem, który pojawia się na liście, jest zgłoszenie zwrotu. Oznacza to, że klient zarejestrował chęć zwrotu towaru, ale jeszcze go nie wysłał. Ten status jest przypisany do zwrotu na etapie rejestracji zgłoszenia. Gdy klient nada przesyłkę zwrotną, status zmienia się na przesyłka została nadana. Informuje to, że produkt jest w drodze do Twojego sklepu. Na tym etapie możesz przygotować się na odbiór paczki i wstępnie ocenić jej zawartość. Po dotarciu przesyłki do sklepu, status zwrotu zmienia się na przesyłka dotarła do sklepu. To sygnał, że paczka została dostarczona i możesz przejść do oceny zwróconego towaru. Po sprawdzeniu zawartości przesyłki masz możliwość podjęcia decyzji dotyczącej zwrotu. Możesz zaakceptować zwrot w całości, co oznacza, że zgadzasz się na pełny zwrot środków za wszystkie zwrócone produkty. Zaakceptować zwrot częściowy, jeśli zdecydujesz, że tylko część zwróconych produktów spełnia warunki zwrotu. W takim przypadku zmieniasz ilość przyjętych produktów, a system automatycznie przeliczy kwotę do zwrotu. Odrzucić zwrot w całości. Jeśli zwrot nie spełnia warunków Twojej polityki zwrotów, możesz go całkowicie odrzucić. W takiej sytuacji warto poinformować klienta o powodach odrzucenia, wpisując je w pole Wiadomość dla klienta.
Jeśli zdecydujesz się odrzucić zwrot w całości, system automatycznie zmieni jego status na odrzucono. To kończy proces obsługi tego zgłoszenia, a klient zostanie powiadomiony o Twojej decyzji. Jeżeli zaakceptujesz zwrot w całości lub częściowo, system zmieni status zwrotu na zaakceptowano lub zaakceptowano częściowo w zależności od Twojej decyzji. W tym momencie powinieneś przystąpić do zwrotu środków klientowi, zachowując zadeklarowany w konfiguracji termin. Zwrot ten musisz wykonać samodzielnie. Po zleceniu przelewu środków kliknij przycisk Potwierdź zwrot środków. Zmieni to status zgłoszenia na opłacono, co oznacza, że proces zwrotu został pomyślnie zakończony. W tym miejscu będziesz mógł pobrać protokół zwrotu i umieścić go w swojej ewidencji. Tutaj będziesz mógł również wystawić korektę do faktury, jeśli została ona wcześniej wystawiona w naszym serwisie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, zachęcam do zapoznania się z materiałem wideo, w którym szczegółowo omówiliśmy, jak automatycznie tworzyć faktury do zamówień w Twoim sklepie e-commerce. Link znajdziesz w opisie. Dzięki systemowi Szybkie Zwroty Twoi klienci zyskają pewność, że w razie potrzeby mogą łatwo zwrócić zakupiony towar. To doskonały sposób na zwiększenie ich zadowolenia i zachęcenie do kolejnych zakupów. Odwiedź stronę furgonetka kropka p l i wdroż system Szybkie Zwroty już dziś.